Czaryzgitary. Hello, hello, witajcie kochani gitarzyści. Dzisiaj chciałem Wam pokazać, jak można upiększyć akordy. Co to znaczy upiększyć? Otóż, moi drodzy, dzisiaj bardzo popularne są tak zwane open chords, czyli inaczej mówiąc akordy otwarte albo akordy z użyciem pustych strun. Tak byśmy mogli powiedzieć, ponieważ w polskim języku mówi się pusta struna, a w angielskim mówi się open string, czyli po prostu struna, na której nie przyciskamy żadnego dźwięku. Jeżeli do niektórych akordów dodać trochę tych strun, a co za tym idzie, niektóre dźwięki puścić, a niektóre postawić, dodatkowo może wyjść całkiem piękna muzyka. Dzisiaj chciałem Wam to pokazać na przykładzie słynnego schematu C-dur, A-moll, D-moll i G-dur. No bo można go zagrać bardzo grzecznie, te akordy znacie, a jeśli ich nie znacie, to odsyłam do moich wcześniejszych lekcji, pokazuję te akordy i całe schematy akordów. Znajdziecie je na playliście Czary z gitary albo lekcje za free. Można to zagrać tak. To jest zwykły schemat C-dur, A-moll, D-moll, G-dur. Ale ja proponuję zagrać go tak. Oczywiście ja tutaj troszeczkę improwizuję, jeśli chodzi o palcowanie, ale można te akordy zagrać również w prostszy sposób, co za chwilę Wam pokażę. Zobaczcie, co tutaj w ogóle się zadziało. Ze zwykłego akordu C-dur, który bardzo dobrze znacie, zrobiłem C7+. Co to oznacza? Że w zasadzie złapałem tylko C i E na drugim, trzecim progu struny D i A. Podniosłem pierwszy palec w powietrze i uzyskałem C7+. Ten akord zagrany w bardzo prosty sposób. Zobaczcie, można to zagrać po prostu wszystkie struny po kolei. Przepięknie brzmi, zupełnie inaczej i na pewno nadaje takiego kolorytu, takiego czarownego brzmienia. Drugi chwyt to był zwykły amol. Co ja zrobiłem? Puściłem trzeci palec. W tym momencie brzmi pusta struna G i w tym momencie mamy A-moll septymowy. Co się dzieje? Gram to samo. Uderzam wszystkie struny po kolei. Mogę to zrobić w Wolny sposób, a zupełnie inaczej brzmi ten akord. Trzecia rzecz, ze zwykłego demola, zobaczcie, co zrobiłem. Przeszedłem na chwilę do piątej pozycji, przypominam, że to jest piąty próg, tu gdzie mam taką fantazyjną kropkę. Złapałem na siódmym progu struny G i na szóstym progu struny H. I gram od pustego D. Używam pustej struny E i w tym momencie mamy d-moll, czyli D, F, A z dźwiękiem E, czyli tak naprawdę do d-mola dodałem najzwyklejszą na świecie nonę, czyli mamy D9. Bardzo pięknie brzmiący akord i bardzo nietrudny do zagrania. I ostatni akord ze zwykłego G-dura. Zrobiłem taki G-dur, że złapałem tylko G w basie na trzecim progu, a tutaj drugim palcem dodałem A, czyli znowu dodałem nonę, wyszło z tego G9, ale nie tylko, bo pomijam strunę A, na której nic nie przyciskam, z G przeskakuję na D, dodaję jeszcze dźwięk E, czyli pustą strunę E, open string, i w tym momencie dodaję jeszcze sekstę, tak? Mamy GHD, jeszcze E, a więc mamy G-dur, w którym zawarłem nonę i sekstę. Teraz posłuchajcie, zagram bardzo proste palcowanie na tych właśnie czterech zmienionych akordach. Dodałem jeszcze jedno G na końcu, czwartym palcem. D i na końcu C. Tu zwykły C-dur, ten taki trzypalczasty, którego uczą wszystkie schematy, które możecie znaleźć w internecie. Jeszcze raz bez gadania. Czyż nie pięknie? A dla tych, którzy wytrwali do tego momentu, jeszcze mam niespodziankę, bo te akordy nie tylko można zagrać jakimś tajemnym palcowaniem w prawej ręce, można je delikatnie, moim zdaniem są to tak delikatne akordy, że nie ma co tutaj naparzać, ale można je zagrać prostym uderzeniem. Zobaczcie, te same chwyty.
Więc widzicie, tych akordów, które nazywane są open chords, nie trzeba się bać. Tak samo jak nie trzeba się bać akordów, do których dodajemy jakieś nony, jakieś seksty. Może niektórzy z Was nie wiedzą, o co tutaj w ogóle chodzi. I powiem Wam, tak naprawdę nie trzeba się zagłębiać mocno w tę teorię, chyba że ktoś będzie chciał. Zachęcam. Tam w czarach z gitary są oczywiście filmy, w których opowiadam o akordach septymowych, akordach nonowych. Można oczywiście z tego skorzystać, można je odnaleźć, zachęcam, ale pamiętaj, że nie musisz tego znać. Czasem trzeba się kierować uchem, bo jak widzisz, czasem wystarczy puścić jakiś palec, czasem wystarczy dostawić jakiś palec w akordzie i wychodzi z tego naprawdę piękna muzyka. W następnych odcinkach pokażę Wam jeszcze inne akordy, które można w podobny sposób upiększyć. Chodzi mi oczywiście o znane akordy i w ten sposób będziemy mogli się bawić muzyką i przekonywać po raz kolejny, że to są prawdziwe czary z gitary. Jeżeli ten materiał uznajesz za wartościowy, jeżeli podobało Ci się, daj łapę w górę, zasubskrybuj mój kanał, a także możesz postawić mi kawę, żeby wyrazić swoją wdzięczność na platformie Buy Coffee. A więc, moi drodzy, dziękuję pięknie, pozdrawiam wszystkich dzielnie ćwiczących, Pan od gitary.